Jakie miałeś pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o Wielką Brytanię?
Kurczę, pierwsze wrażenie fajnie, było wszystko fajnie, dopóki nie wjechałem na Bury Park.
<laughs>
Zobaczyłem, z czym to się je. Zobaczyłem całą Anglię, jak wygląda Anglia. Bury Park, no i co? Co tu dużo mówić, kurde.
No, okej, tak, zgadza się. Bury Park to Bury Park, to jest po prostu inny świat. Jak wchodzisz do Bury Parku, to tak jakbyś był w innym kraju w ogóle, nie?
Inny świat. Dokładnie.
O tym już rozmawialiśmy i na pewno w przyszłości niedalekiej zobaczycie, bo Adam będzie nagrywał vlog i
Ja nagrywam vloga z Luton już półtora roku, dla moich widzów obiecuję.
Wygląda tak, żeby będą mogli sobie.
On będzie, spokojnie on będzie, tylko wszystko w swoim czasie.
No to czekamy.
on tam mówił, że trochę o tym Bury Parku wam powie, ale to muzyka dzielnica, jest tam nawet ciężko spotkać obywateli Anglików typowych, nie?
Nie spotkasz. Nie, nie sądzę, że pójdziesz na teraz, tak? Robimy, idziemy na Bury Park.